Nie zabijaj Zana nie można. No to czasem trzeba, nie? Szczególnie, że ja chcę się pobawić w crafting w tym modzie. Chcę zobaczyć, jakie rzeczy się skalują z Arcane i co ja mogę z tego zrobić, nie? Czy ja mogę zrobić już jakieś te w ogóle? Mogę robić takie, nie? Te, które już miałem, Spark Aromatiki. O, i potrzebuję do tego Ingenious Alchemic, Fragrant Amalgamam i Blazing Substance, który też się craftuje, czyli Ingenious, Fragrant, Blazing. To są te. Blazing, 420 Blaze It. I co jeszcze tam było? Fragrant zielone. To nie takie zielone. To jest golden. Nie mogę tworzyć zielonego? Fragrant? O.
Naturalny stary cioż, siema, właśnie wróciłem z Barbie, byłem z kobietą, bo ty mi kosza wczoraj dałeś.
Dobry wieczór. <laughs>
Warto się przejść, dobry popcorn dają, a film ujc.
Mówię, dobry wieczór, stary dziorzu. Quiz Remczak Vol 2. Tak, ale będzie inny trochę. Będzie dużo inny w zasadzie. Druga faza Ludwika po raz pierwszy. Ludwik jest spoko, właśnie tak jak mówisz, muzyka na nim robi robotę. Czemu nie mogę crafcić i skąd ja mogę to wziąć? Fragrant, kurwa, amalgam. Amalgam. Zielone, no nie ma tego tutaj, nie? Mam takie zielone, ale to jest Next Noxious Extract. Pewnie ominąłem jakąś... Będziemy musieli się cofnąć później chyba po vendorach i kupić więcej tych książek do craftowania. Bo wydaje mi się, że w opisach tych książek nie ma wszystkiego, co w nich jest dodane w tym modzie. Ała. Są dwa zielone, zielony i ciemny taki. Tak, ale to są nie te, które... Nie te zielone, których ja szukam. Ała. Ała. Nie no, come on, nie zabijaj mnie. A teraz nie mogę craftingu włączyć, bo mam agro. Stop! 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 Kolega, stop! Dobra. Niewidzialna ściana tutaj? Gdzie ona była? To. To. Zielone. Mam Essential, ale to jest takie żółtawe bardziej. To jest zielone, ale to jest buteleczka i to jest Noxious. To jest... A mam Fragrant! <gasps> Mam, tylko że to jest... A, okej, dobra. Czyli, no, rzeczywiście, są <laughs> bardzo kurwa podobne. Dobra, dobra. Dawaj mi ten Fragrant. I... Czy mogę tego w chuj nakrafcić, tak? No nie tak w chuj, bo... Ale dobra. Możemy się zacząć bawić tymi aromatami i tym, czym miałem zamiar grać od samego początku, nie? Na razie chcę i tak w statystyki iść w HP mocniej. Myślę, że tak do 40 chcę dobić jeszcze z te 8 leveli, zanim pójdziemy w inne staty, na przykład Arcane, ale na razie to będzie ok. OP Pro Tip. W pierwszej fazie to jest szarża tragiczna. Aha, wy gadacie o tym, o Ludwigu. Pamiętam, że mi... O nie! Że mi Ludwik dużo czasu zajął. Dobra, dobra, musiałem nadrobić czat oczami, bo nie wiedziałem, czy jest coś do mnie, a zaraz by ktoś zaraz znowu powiedział, że Remczak znowu moje wiadomości nie przeczytałeś. Ale widzę, że między sobą gadacie o tym, o Bloodborne. <clears throat> Zazwyczaj jak się idzie do lisa, lis jest bardzo wkurwiający. I nie mówię tutaj o lisie lisickim, Dobra, te dzbany mogę zostawić. Tylko mówię o lisie Radagona. Ja nie lubię go bić, on jest zawsze taki szybki mega. Mam nadzieję, że nie będzie jeszcze szybszy i jeszcze bardziej wkurzający, bo to by było ciężkie. Okej. Z powrotem i na bossa. I jeszcze tam coś żyje? Ja pierdolę, dobra, chuj w to. Ja sobie jebnę soczek i wchodzimy. Jest wilkor Radagona. No. To by było chyba dobre. Ała. Na jakieś bardziej statyczne bossy. Ja pierdolę, on mnie zabije. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. On jest zawsze, kurwa, agresywny, a teraz jest w ogóle w chuj agresywny.
Burtik podkreślenie 905, ale bym srał w polu kukurydzy, wszyscy by patrzyli, a ja tam sram mniejsze większe mniejsze większe mniejsze większe mniejsze większe mniejsze mniejsze większe mniejsze większe mniejsze większe mniejsze większe mniejsze większe.
Ała. Ała. Nie, Burtik! Ja pierdolę. Burtik! <laughs> Siema! Mniejsze, większe, mniejsze, większe. Muszę wypierdolić te jebane znaki z TTS-a. Nikt normalnie nie używa tych znaków, kurwa, w <laughs> normalnym zdaniu. Stop, stop, stop. Do bossa, do bossa. Już pozabijałem wszystko po kolei po drodze. Możemy ich olać. Nie!
Of Steel, ładne podejście większe mniejsze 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 większe.
Nie! Wiecie, że ja to mogę przyciskiem wyciszyć, nie? Ja robię tak i się wycisza po prostu. Specjalnie mam makro zrobione, żeby to się wyciszało. Tylko że biłem bossa wtedy, więc nie mogłem. Ała. Ty agresywna kurwo. On jest normalnie agresywny, a tutaj jest w ogóle pokurwiony. Okej. Halo? On nie żygnął tym? O, najlepszy atak. Tylko poprzednio zjebałem, nie? O, shit. O kurwa. One... A, moje dusze, czekaj. Kurwa. Teraz będę znowu je podnosić. Stop! Daj mi sekundę!
Za szybko. Ja jebie. Teraz mu poleciała kulka z mordy.
Wschód podkreślenie PL, co masz do mniejsze większe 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 brzydkie słowo.
No nie, come on. Specjalnie włączyłem, bo zobaczyłem kątem oka, kurwa. No za... Staminy nie miałem, żeby go dobić, serio? Eee. Ble. Jeszcze mnie nos swędzi. Oh, Poproszę zwrot punktów. Nie ma. To tak jakbyś, powiedzmy, kupił karabin, strzelił z niego i powiedział: halo, strzeliłem z karabinu, dajcie mi zwrot za nabój. Ale strzeliłeś. To, że nie trafiłeś, to inna sprawa, nie? <laughs> Ale mnie nos swędzi, Boże. Moja babcia kiedyś mówiła, że jak ktoś, jak swędzi cię nos, znaczy, że ktoś cię obgaduje. <clears throat> Ale z karabinu strzeliłem, a wiadomość cała nie poleciała. <laughs> No nie. Dlatego też mówiłem, że niedługo zrobię tak, żeby było tylko powiedzmy 18 znaków na siemaneczko. Nie obgaduj mnie? Ja cię obgaduję? W jaki sposób? A też cię nos swędzi, tak? <laughs> Nie, to wy mnie obgadujecie, halo. Proszę mnie tu nie obgadywać. A to pewnie ten. Przez to, że płakaliście na czacie o ten, o TTS-a. To dlatego mnie nos swędział. Aha. Byłem obgadywany i to in plain sight. Ała. No dobra, nie będę. Chuj wam w dupę. Wy tylko pierogi dropicie, nie? Przepraszam, nie chciałem zabijać ich. Ja wiem, że mamy miłośników tych dzbanów tutaj. Jak swędzi ucho, to znaczy, że ktoś się obgaduje? Moja babcia mówiła, że nos. Jak nos. Albo, no, chyba tak. Albo, że kłamie? Może, że kłamie. Nie wiem, coś ten. Podobno w BB w wiosce Hemwick na nagrobkach są polskie napisy. Ja nie sprawdzałem. <laughs> Zostaw te dzbany, dzbany. To ja też mojego grida zobaczę. Wczoraj miałem ładny, tak koło 102 miałem wczoraj? O 73, łokcie, chuj. Dobra. Potem tu przyszedłem, aha, bo tu jest Radagona coś tam, tak? Ikona? Nie, to nie jest Radagona ikona, co to jest? Jakiś tam do speli, nie? Amulet. Nos równa się pieniądze, uszy równa się obgaduje? O Jezu.
Kilor, panowie, odnalazłem ostatni fragment Estusa w DS3.
<laughs> Gratuluję. Ale nos, pieniądze, znaczy, że co? Jak mi swędzi nos, to znaczy, że będę miał pieniądze? Kurde, co powinien mnie częściej swędzić. <laughs> Halo, proszę, proszę mnie swędzić. Shorten spellcasting time, okej, nic się nie zmieniło. Przynajmniej nie w opisie, ale no. Każdy z amuletów, fucking hell, ma swój opis dodatkowy na wiki. O, tam jest jeszcze item, dobra. Kij z nim, nie? Kij z nim. Dobra, zaraz mi na ryj dziewica wyskoczy, tak jest. Czy ja chcę ją bić? Tak średnio bym powiedział, ale chyba i tak ją zabiję.
To trochę potrwa, szczególnie jak się będzie kręcić. Okej, to jeszcze nie jest... To jeszcze nie jest ten kręcioł. Okej, to jest ten kręcioł. Fuck off. Fuck off. O! Surprise, kurwa. Okej, coś ciekawego dropnie? Pewnie nie. Nope. Za to wezmę sobie przynajmniej to. Pokój starego... Aha, króla. Te krabiki usypiały normalnie, czy w modzie Ascended? Nie pamiętam. Tutaj, dobra. Normalnie. Okej. Zwątpiłem przez chwilę. Myślałem, że tylko w modzie usypiały. Właśnie. Może eksplorując te boki Akademii, znajdę te pieprzone te części runów do skraftowania sobie. Kraftuje się je z tego, co wyczytałem u Enni. U tej baby, o której się też zamienia te itemy za dusze bossów i tak dalej, no? O fuck. Okej. Korony mnie jakoś nie jarają. Chyba że mają nowe wiadomości, nowe właściwości. Słyszałem, że jak w nocy swędzi dupa, <laughs> to rano śmierdzi palec. To brzmi najbardziej realistycznie. <laughs> Ze wszystkich tych... <clears throat> Ze wszystkich teorii. Czekaj, czy coś tu się zmieniło w tych koronach? Jest plus 3 inta, ale zabiera staminę. Plus 3 inta, ale zabiera HP. Czyli chyba tak samo jak było, mniej więcej. Więc możemy to olać. Skoro są affinity odblokowywane poprzez nowy system specjalny, to czy jest sens, żebym... Co mi da zdobycie teraz tutaj tej osełki magicznej, co tu jest normalnie? Pewnie nic. O! Halo, kolega. Dobra, wyjdę oknem. O nie! Chciałem zrobić parkour jak w Asasynie, ale nie wyszło. Jał. Dobra. Tu jest dużo skakania po dachach, nie? Tam jest kusza zazwyczaj w jednym miejscu, ale aż tam chyba mi się nie chce iść, tak mi się zdaje. Bardziej mnie zastanawia to miejsce, co jest z tym kolesiem, który strzela kuszą i jest wkurwiający. A czy tam coś ciekawego nie znajdę? Bo z tego, co teraz patrzę, to większość itemów jest mniej więcej w podobnych miejscach, w których była zazwyczaj. Takich normalnych itemów, niekoniecznie jakichś kluczowych. Więc strzelam, że lokacje ich się pewnie nie zmieniły. Wszystkich innych itemów. Więc jeśli wiem, że coś gdzieś jest normalnie, bez moda, to pewnie też tam jest. Na 90% tak strzelam. Tylko że drugą sprawą są te runy małe. Niby one jakoś bardzo dużo nie dają, ale trochę dają. Ała, ała, ała. Daj mi przebiec po prostu. <laughs> Kolega. Ech, biały item. Wyszukuję oczami tych... O Jezu, o Jezu. Tych małych, żółtych... O kurwa, główien. Ech.
Stop, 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 proszę, proszę. Ci jak ganiają, kurwa, wallhacki w oczach, wiedzą, że zakręciłem i poszedłem gdzieś indziej. Mogę iść tam? Czy oni zajdą tutaj do mnie? No oczywiście, że tak. Okej. Jak będziecie tak pojedynczo schodzić, to spoko. Jeszcze ktoś? No próbuję posprzątać, no. Zaraz sam spadnę. Tamten kastuje znowu. To miejsce odkryłem za piątym razem jakoś. Ja tu trafiłem pierwszy raz, ale nie zeksplorowałem tu wszystkiego. To tego jestem pewien, jak byłem pierwszy raz. Bo na przykład, nie wiem, czy tam doskoczyłem? <laughs> Okej. Naura. Tutaj pan już mnie widzi. I tam mi się nie chce iść, tam gdzie są oni. Tam jest zazwyczaj właśnie ta kusza śmieszna, ale mnie ona nie jara. Ona jest pod Inta bodajże? Czy jakoś tak? O ty kurwio. Kusza pod Inta to jest całkowicie nie moje gówno, nie? A mogę iść tam, ale tam też mogę iść później, więc pójdźmy na razie tu. Au. No kurwa, w tym modzie wszystko ma jakiś status. Randomowa strzała we mnie wleciała i już dostałem bleeda. Znaczy no, zaczął się nabijać bleed. Kurwy syny. Dobra, z tego też poleci tylko koronka, nie? Ała. I korony nie jarają, no. Zacząłem żałować, że poszedłem w ten Arcane, bo <laughs> mam wrażenie, że z tym się naprawdę nic, kurwa, nie skaluje. Kamień czwórka. Wypadałoby też znaleźć jakąś broń pod mój build, która by się upgrade'owała białymi kamieniami, nie? Mam reduwię. Nawet nie mogę jej używać, bo mam za mało tego Arcane'a. Musiałbym dwa Arcane'a jeszcze wbić. Czy cokolwiek innego mi się jeszcze z Arcane'em? No te katany mi się z Arcane'em skalują. Wszystko, co ma Bleeda, się z Arcane'em skaluje. To też. No nic. Na pewno przed wejściem na Rennale chcę sobie skraftować jeszcze więcej tego. Jednego więcej, jak to się nazywa? Aromatic perfum, żeby w nią porzucać perfumami, żeby królowa była pachnąca. No nie, <laughs> miał być backstab. O kurwa. Nie ten, nie wylądowałem z góry, nie? Więc nie będę miał tego całego śmiesznego. Fuck. To nie robi dużo damage'u. <laughs> To mnie najbardziej boli. Nie wiem, jakbym miał jakiegoś ogromnego bossa, który ciągle siedzi w miejscu na tyle długo, żeby ten ogień mógł stojąc w miejscu coś mu zrobić, może to by miało sens, ale tak to nie pachnie mi to ładnie. Dobra, ostatni potion mi został. O fuck. W drugiej fazie da się parować Ludwiczka, Boże. Kto paruje bossy w Bloodborne? Poza Gascoignem. <laughs> Okej, nie wiedziałem, że zakręca.
Ja zazwyczaj nie wiem, czy jakiekolwiek bossy w Bloodborne parowałem poza właśnie Gascoignem. Nie przypominam sobie. <clears throat> Na Orfanie? A może też próbowałem Orfana? A nie, sorry. Pamiętam, że próbowałem Lady Marię parować. Stwierdziłem, że okej, całą grę nic nie parowałem. Lady Maria to jest idealny moment, żeby nauczyć się parować. To nie był idealny moment, żeby nauczyć się parować. Jak chcę parować Marię, to chyba już umieć robić parowanie w Bloodborne. Więc chyba wyjebałem się na niej z 15 razy, może przesadziłem, z 10 pewnie. Po czym stwierdziłem, dobra, jebać to parowanie, biłem ją normalnymi atakami i chyba za drugim razem padła. Bez żadnego <laughs> zjebanego parowania. Okej, o dziwo, nie strzelił kuszą. Nie strzelaj, nie strzelaj. Pamina, samina. P, P. Oj, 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 okej. Ty jesteś perfumiarzem, nie? Mógłbyś mi dać jakieś bełty perfumiarza. Kurwy synu, dobra. <sighs> No i Azur. A Azur? To był Azur zawsze? Nie wiem. Ale mamy to chyba zrobione całe już teraz, mniej więcej. Orfana się da sterować parując, okej. Brzmi jak coś, co może mi się kiedyś przydać na BL4. Ja jak zawsze nie pamiętam, z którego się idzie do tego, do Rennali. To jest giermek, a nie perfumiarz. To jest giermek? Może. Ale oni strzelają tymi perfumiarskimi bełtami, nie? Bo też takie same są, tacy sami są w Leyndell i z nich dropią chyba te bełty, nie? Bełty perfumiarzy, które wybuchają. Ale chciałbym mimo wszystko mieć już odblokowane Leyndell, żeby skoczyć sobie... O, kula. Daję fulla. Żeby skoczyć sobie... Fuj, po co mi to? Po więcej tych... No, buteleczek na perfumy, no, bo mam tylko 5, znaczy 6 w tym momencie. O, nie wiem, że ty mocny jesteś, poczekaj. Zobaczymy, czy uda się go zcheezować tak jak kiedyś. Ono tutaj, mordo. No nie! Za szybko zszedł. Ała. Ała, ała. Jeszcze raz. Once again. Najwyżej się cofniemy jeszcze. On nie miał takiego ognia zazwyczaj, nie? On miał po prostu magię Glintstone'a. Freda Flintstone'a. Wszedłem w to, wszedłem. O, dobrze. I co, zejdzie teraz? Czy nie zejdzie? Halo? <laughs> No. Zaskoczył mnie z deka. Ała. Dobra, daj mi jeszcze jeden taki. Mogę więcej tego wykrafcić? Nie mogę, bo... A. Dobra, perfumy. W ogóle włączę sobie ten perfum. On daje mi barierę i zwiększa mój damage. Może sobie na drugą fazę zostawię? To nie brzmi jak głupi pomysł, nie? To już wypiję, bo mam tutaj chwilę overtime. I wchodzimy. Jest jak pizza 4 sery, ale co, ten cheese na tego? Na Orfana? <laughs> Dobra.
To będzie z Rennalą. Jak z tych głównych bossów, które biliśmy, Margit był dość mocno zmieniony. Jak na moje odczucia przynajmniej. Może na filmie to inaczej wyglądało, ale na moje odczucia jego ataki były mocno zmienione. W Godriku nie widziałem dużej różnicy. Oprócz tego, że był w drugiej fazie trochę bardziej agresywny, tak mi się wydaje. Ale tu w tym modzie jest wszystko bardziej agresywne, nie? Bo coś czuję, że to nie będzie aż tak łatwe jak normalnie. Gdzie się da, seruję. <laughs> Znaczy ja gram... Niektóre rany to lubię serować, a niektóre całkowicie nie lubię. GV-ów dalej nie używam. W sensie glaive'ów? Glewi? O tym mówimy? <clears throat> No nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Mam nadzieję, że Comet Azur po całej arenie bez przerwy teraz. Nie, to by było straszne. Dobra, jest baba. Na razie standardowo. Ała. Mam nadzieję, że uda mi się ją wykrwawić. Na raz chyba nie wejdzie. A może? Okej, wejdzie. Teraz jebnę to. I let's go. Golden Vow, a, no tak. Golden Vow. To tak, nie włączyłem, prawda? A teraz nie mam many, bo użyłem armatu. Zdechł koń, co? To mój koń. O nie, wziąłem buchę, ja mam czkawkę. Fuck. Halo. Kurwa. O, ała. Ludwik, jak koń wygląda? Prawda. Czekaj, jak mam czkawkę, to muszę ten, zatkać nos, nie? Na czkawkę to trzeba... A, wystraszyć, tak, prawda. A to musiałbym, nie wiem, ktoś za mną stanąć na przykład. I mnie na przykład złapać za ramię, to bym się zesrał pewnie. <laughs> Okej. Podlecę do niej od razu. I jebnę tym aromatem. Ten aromat przerwał jej kasta. Kontra? <laughs> Boże, jak łatwo. Patera, patera, ja robię jej tak? O fuck. Okej, ona jest dość niemobilna, nie? Ona zazwyczaj lubi stać w jednym miejscu. Fuck. No niech to kurwa ta kulka jebnie w końcu. Gdzie ona jest? O chuj, o chuj.
Gibon 2105, Elo Elo Kirwaski Kapibara Blue. 392929 Czekiedeotraxin Waltro 2 z widzami Holownik Polski.
O. Stop, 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 stop! No czy ona mu... Nienawidzę, jak tymi kulkami spamuje. Zawsze tego nienawidziłem, kurwa. O fuck. O nie, te kulki mnie zajebią! Babo!
Dobra. Musiałem ją zajebać, bo on mnie zabił.
Dear daughter,
Okej, tu chyba nie było żadnych zmian.
to be.
Tak mi się wydaje. Nic tu się nie zmieniło całkowicie w tym bossie. Przynajmniej nie zdążyłem tych zmian zobaczyć, bo za szybko umarła. Szybko poszło i łatwo, tak. Miałem broń z bleedem, nie? Broń z bleedem plus normalne fizyczne, a nie kurwa magiczne. Najwięcej się z nią męczyłem chyba na normalnym runie, jak grałem lore run samą magią, nie?
Sweetings. To become.
Bo to był rak. Zabijanie ją magią. Okej, nie mam. Kosmetyka. Podobno tutaj właśnie w kosmetyce się później zmienia kolorki zbroi, jak mam odblokowane, ale nie wiem jak. Dobra. Babo. Czy coś się zmieniło i mogę to otworzyć? Nie. Niestety nie. Dobra, Rennalka padła. Mam drugiego władcę pokonanego, a to oznacza, że teoretycznie mógłbym już wejść do stolicy, gdybym miał Dectus, nie? Czy jest? O, zapomniałem. Hello? Ile masz poiza? O. A czy ta jego broń się przypadkiem nie skaluje z Arcane? Nie pamiętam. Już zgridowałem, bo nie chciało mi się go <laughs> rolować. Czy te jego kościane bronie się nie skalują z Arcane'em? Zaraz zobaczę. <laughs> Może nimi się pobawię. Ech, Clinging Bone, tak, wiem, wiem. Clinging Bone, gdzie to jest? Bla, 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 bla. C+. I leczy się z każdym atakiem. Hej! Pobawimy się tym? <laughs> Nie powiem, że jakoś jestem bardzo ciekaw tej broni, ale trochę jestem. Czy ten set będzie mi coś nowego dawał w tym modzie? Czekaj. Zobaczmy opis. Jak on się nazywał? Po angielskiemu? Royal Remains. Remains. Okej. Regeneruje 18% HP. Aha. O Jezu. Regeneruje, gdy masz poniżej 18 HP procent za 3 plus 0,0167% na sekundę. Na 2 sekundy. Czyli też jak jestem poniżej HP niskiego. Czyli ciągle śmietnik w zasadzie. Zobaczyłbym sobie te Clinging Bone naprawdę z ciekawości, jak to się bufuje. Bellbearingów nie mam. Czym to się wzmacnia? Dawaj to zamiast uczy. No zobaczymy. Tylko pytanie, czym to się wzmacnia i czy mam kamienie, nie? Białych mam trochę. Spokojnie mógłbym sobie pozwolić na takie coś. Ale to chyba nie jest białymi, nie? Ja nie wiem, nawet nigdy nawet mnie nie zastanawiała ta broń. Clinging Bone. I to jest... To nie jest to. To jest to. Somberami, białymi. Tylko potrzebuję jednego levela w Arcane jeszcze wcisnąć. I to mnie leczy z każdym atakiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeden level w Arcane i zobaczymy, <laughs> jak to działa. Pewnie chujowo tak coś czuję. Nie bez powodu nie widziałem nigdy z tą bronią żadnego runa u nikogo. Więc cyk i dalej w HP.
Dobra, Clinging Bone. Czy ja mogę w tym modzie zmieniać na przykład skalowanie, znaczy ten Ash of War Affinity na broniach? Nie mogę. Miałem nadzieję, że będę mógł Affinity zmieniać na broniach z białych kamieni. Tu nic nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Mogę wskrzeszać bossy, tak a propos. Jakbym chciał znowu zabijać je. A jestem ciekaw, czy mogę na przykład je farmić? Jakbym sobie na przykład, nie wiem, zróbmy sobie, czekaj, gdzie on jest? Nie powinien być, nie. Nie powinien być tutaj? Stormveil? A tu, okej, w Stormveil jest Margit. Wskrześmy sobie Margita i pójdźmy na niego z tą bronią. Zobaczymy, co się stanie. B, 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 B. Pyk. Zobaczymy, jak mocno będziemy leczyć mnie ta broń i tak dalej, i tak dalej. I tak, to jest taki coś. Taki normalny fist weapon, nie? Mogę się normalnie bronić. Mogę przez to deflektować. I mam leczenie na ataku. <laughs> He. He. Pancerz nie pasuje do broni? No nie pasuje, ale nie mam żadnych pancerzy tak naprawdę. Chociaż nie, odblokowałem trochę, nie? Możemy założyć ten... Będziemy robić cosplay tego, Enszy. Co nie? I do tego... O, załóżmy to na plecy. Dziękuję za followa, zawistna Franco. <laughs> Ładny nick. Ja chciałem go... O dobra. Mnie zastanawia, ile to leczy, bo próbuję patrzeć na to, ale widzę tylko mój regen normalny.
Passing skill. Warrior blood must
No chcę mu zajebać tym specjalem, ale nie daje mi, no. Okej, on tak naprawdę dopiero... Wczoraj jak go byliśmy, to w tej właśnie drugiej fazie zrobił się... Ciężki, nie?
put these foolish ambitions to rest.
Czy to nie chodzi o Godrika? O co? Jakiego Godrika? Czemu ma <laughs> chodzić o Godrika? Wskrzesiłem Margitę. Czemu go biję? Przecież go zabiłem, bo go wskrzesiłem. W tym modzie możemy sobie wskrzeszać bossy. Jestem ciekaw, czy jak go zabiję znowu, to czy dostanę za niego runy na przykład i tak dalej, nie? Więc wskrzesiłem sobie Margita z ciekawości. Mogę chyba każdego bossa z tego, co widziałem na liście. Mogę każdego bossa wskrzesić. Bleh, przeciągnięte gówno. Ale nie widzę regeneracji, kurwa, no.
Well, thou art of passing skill.
Nie czuję jej wcale.
Warrior blood must truly run in thy veins. Tarnished.
Regeneracja jest tylko i wyłącznie z mojego soczku.
I co? Będą runy za to? Jak go zabiję po raz drugi, czy nie? Moje runy, które podniosłem i są! 10 koła dostałem, okej. Ciekawie. Tak, <laughs> zabijemy 100 razy Malenię, dokładnie tak. Ale szczerze mówiąc, nie podoba mi się ta broń. I don't like it. Recovers HP on hit. Oj, ściągnąłem. Nie wiem, spróbujemy bez tego. Dam się pierdolnąć parę razy jakiemuś tam śmieciowi pod zamkiem. I zobaczymy, jak to działa, to leczenie, bo na razie ja go nie odczułem w ogóle. Czy kamień na plus 10 w BB jest tylko jeden? Chyba jest jeden w podstawce tylko. Ale to się, no niech <laughs> lepiej się ktoś wypowie, ktoś się na tym zna.